Najbrzydsze dziecko w śląskiej rodzinie pięknieje w oczach. Z przedmiejskiej Koszutki i Ligoty ofensywa budowlana dotarła do śródmieścia Katowic. W okolicach rynku i Alei 3 Maja powstaje nowoczesne, wielkomiejskie centrum. Dom sportowca prawie gotów. Wielki dom handlowy Zenit na ukończeniu. Śląskie neony powstają razem z murami. Hotel na 400 miejsc złagodzi noclegowe piekło podróżników na delegacji. Wieżowce mieszkalne zmienią płaską sylwetkę miasta.
Na Górnym Śląsku bardziej praktycznie. W przeddzień 22 lipca oddano do użytku wielkie rondo komunikacyjne. Dla pieszych przejścia podziemne. Ale tym razem to nie tylko przejścia. W pasażach zainstalowano całe centrum handlowe. Sklepy ze słodyczami, kioski ruchu, perfumerie, drobne pamiątki. Wszystko pod ręką i pod ziemią. Można umówić się z nią w kawiarni i nie wychodząc na lipcowy deszcz, tuż obok kupić kwiaty. W pobliżu ronda w tym samym dniu otrzymały Katowice jeszcze jeden prezent lipcowy. Najmłodszy i najbardziej nowoczesny hotel na Górnym Śląsku. Patrząc na te wnętrza, człowiek aż marzy o delegacji służbowej.
Przez katowicki rynek trudno dzisiaj przejść i przejechać. Generalna przebudowa objęła wreszcie i ten centralny punkt miasta. Trzeba poczekać kilka miesięcy, zanim przebiegną tędy nowe jezdnie, zanim tramwaje wjadą na nowe torowiska. Jak zwykle podczas tego rodzaju prac najwięcej kłopotu sprawiają podziemne rury i kable. Nawierzchnia rynku ma być podniesiona o pół metra. Mieszkańcy Katowic przyzwyczaili się już do tych niewygód i wypracowali własne metody komunikacji wykopkowej. W języku ulicznym rynek zyskał sobie miano Placu Zwariowanych. W tym całym rozgardiaszu olimpijski spokój zachowują tylko robotnicy przedsiębiorstw prowadzących przebudowę.
Jak do wojny przygotowywali się do tego dnia mieszkańcy okolic stacji kolejowej w Katowicach. Podjęto wszystkie niezbędne środki ostrożności. No i już można odpalać. Saperska metoda wyburzania jest znacznie tańsza i szybsza niż klasyczna rozbiórka. Po usunięciu gruzu będzie już można stawiać budynki nowego dworca, jednego z największych i najnowocześniejszych w kraju. Przez katowicki rynek trudno dzisiaj przejść i przejechać. Generalna przebudowa objęła wreszcie i ten centralny punkt miasta. Trzeba poczekać kilka miesięcy, zanim przebiegną tędy nowe jezdnie, zanim tramwaje wjadą na nowe torowiska. Jak zwykle podczas tego rodzaju prac najwięcej kłopotu sprawiają podziemne rury i kable. Nawierzchnia rynku ma być podniesiona o pół metra. Mieszkańcy Katowic przyzwyczaili się już do tych niewygód i wypracowali własne metody komunikacji wykopkowej. W języku ulicznym rynek zyskał sobie miano Placu Zwariowanych. W tym całym rozgardiaszu olimpijski spokój zachowują tylko robotnicy przedsiębiorstw prowadzących przebudowę. Katowice. Tego dnia opustoszało ruchliwe śródmieście. Kto żyw i kto miał wolny czas, pojechał na doroczny festyn. W stolicy Górnego Śląska ruch jak nigdy. Coraz więcej nowoczesnych, wygodnych Dotychczasowy dorobek i zamierzenia na przyszłość to temat wystawy Katowice wczoraj, dziś
Właściwie dopiero teraz przystąpiono do radykalnych zmian.
Dotychczasowa przebudowa centrum Katowic doprowadziła do zmiany układu całej północnej części Śródmieścia. Trzeba pamiętać o tym, że na tym obszarze znajdowały się stare zabudowania poprzemysłowe, dekapitalizowana zabudowa. To wszystko w ciągu tego okresu zostało usunięte i na tym miejscu powstało szereg nowych obiektów. O skali tej przebudowy świadczy fakt, że w ciągu właśnie tego okresu zrealizowano nowe budynki o kubaturze około 1 300 000 metrów sześciennych.
Jednym z takich osiedli, które zostało zrealizowane w ostatnich latach, jest osiedle Tysiąclecia, leżące na pograniczu.
Centrum Katowic imponuje rozmachem i nowoczesnością. Stolica województwa przezwycięża chaos XIX-wiecznej zabudowy. W Śródmieściu już się to udało. Buduje się coraz szybciej, piękniej, także i w innych miastach Śląska i Zagłębia.